Dziewczyna pewnie o mnie zapomniała, a czas gna, a czas gna, a czas gna. Minęła wiosna, lato, jesień cała, ona wciąż na mnie zła, na mnie zła. W wojsku służba warta i ćwiczenia, w wojsku kapral do roboty gna. Gdy od dziewczyny listu ciągle nie ma, tę starą prawdę każdy dobrze zna. Bo bywasz raz na wozie, raz pod wozem i na wozie znów, taki już żołnierza los. Dlatego zawsze w najgorszej biedzie z nieszczęścia swego śmiej się w głos. Bo bywasz raz na wozie, raz pod wozem i na wozie znów, taki już żołnierza los. Chociaż trzeba znosić trudy, pocić się za dwóch. Gdy jednak przyjdzie taka chwila, że ojczyźnie mej zagrozi wróg, to wówczas świat się dowie cały, że żołnierz walczy i zwycięża znów. Bo bywasz raz na wozie, raz pod wozem i na wozie znów, taki już żołnierza los. Wstawaj, już pobudka dźwięczy naszej trąbki głos. Gdy jednak przyjdzie taka chwila, że ojczyźnie mej zagrozi wróg, to wówczas świat się dowie cały, że żołnierz walczy i zwycięża znów. Bo bywasz raz na wozie, raz pod wozem i na wozie znów, taki już żołnierza los. Wstawaj, już pobudka dźwięczy naszej trąbki głos.